No i tak, hejka siemka, ja dzisiaj jestem na moim magazynie, bo co, no trzeba jechać z butelkami. Trochę się ich ostatnio przez 2 dni tak nazbierało buteleczek, nie chcę tego zbierać, tu się moczą te takie, które były najbardziej brudne. Tu są te, które były tam czyste pod tym drzewem, kto oglądał odcinek, wszystko z jednego miejsca. Także tu jest jeszcze jak jestem na magazynku. O, to jeszcze z tymi koreczkami zrobimy temat, żeby jak najmniej tego było. Pyk, aluminium do aluminium. No i co? Taki pomysł, że ja jadę dzisiaj do butelkomatu, pakuję buteleczki, a tam przy butelkomacie będzie czekała na mnie Nadia. Dobra, wyciągamy te wymoczone, no może w rękawicach nie będzie tak dobrze. No. Na chwileczkę tutaj. Grawitacja niech zrobi swoje. Pyk. I tu jeszcze chyba jedna była. No takie właśnie moczenie butelek, żeby źle nie wyglądały. Woda oczywiście deszczówka. Tak, tak, padał kiedyś deszcz. <laughs> A zrobiło się gorąco. No. Cyk. Ile tego tutaj już mamy? Sporo, sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest 10, 15, 18 butelek. Jakby nie licząc, jeszcze będzie za to 9 zł. Dobra. Obecną pakujemy do torby. Torba oczywiście od Krzysztofa z kanału Pociągowo. Pozdro, serdecznie Krzychu. Dobra, nie ma co gadać. Wycieram te butelki, pakuję do torby. No i tak, jest 18 butelek. Ciekawe, czy jeszcze wszystkie automat przyjmie. Bo tutaj jest ta łomża zwrotna w niektórych regionach już. No ale zobaczymy, przetestujemy. Co wpadnie, to wpadnie. Dobra, ładuję to do samochodu. Jadę do marketu, a tam przy butelkomacie czeka na mnie Nadia. No i tak, ja już przy jednym z moich ulubionych automatów, znaczy coraz bliżej jeszcze nie. Idziemy do butelkomatu. Nadia już tam powinna czekać. Zobaczymy, czy w ogóle jest czynny. Oby.
O, jest Nadia.
Ej.
No, czekasz tutaj, co masz? Kupony.
No.
Co? Mamy kupony, nie zawahamy się ich użyć. Dobra, zobaczymy, nie jeszcze wpadnie z tego. Ładujemy. Co, długo czekasz?
Nie.
Nie. Na razie ładnie wchodzą. Śmieci z lasu. Tutaj nie rozpoznaję. Można to wyrzucić. Już jest jedno mniej. Tego jestem ciekaw, czy nam to przyjmie. Nie. Nie chcę, nie chcę łomży. -2. No właśnie. No i tak, taka awaria. Nie wiem, myślę, że Nadii się udało nagrać. Było się. Taka awaria. Cały czas o tym mówię, że muszę kupić nowe, że jak pójdę gdzieś na magnes, że mi wpadnie telefon do wody.
Rozpadło się.
No i tak się dzieje. Nie ma nic, trzeba kupić, jest awaria. <laughs> Zerwał mi się uchwyt z mojej tutaj szelki i musiał być tutaj przerwane.
Reanimacja.
<laughs> No ale co, no 16 butelek wpadło, czyli mamy już tutaj 8 zł. 8 zł do puli. I ile butelek? 16, tak? No, dwie odpadły. I czyli w sumie oddaliśmy ile? 175, 185, 191 butelek, tak? 191 butelek. Co daje nam kwotę 95,50, tak? Za tyle mamy tych bonów, czyli 95,50 Nadia, na co wydamy?
Na karmę dla kotów.
No, na karmę dla kotów, czyli co? Idziemy do sklepu zrobić zakupy i jedziemy do schroniska. Dobra, idziemy coś kupić. No i my już mamy towar. Nadia dokona już wyboru. No to dobrze, wiesz, co tam trzeba wziąć.
Bierzemy dla małych kotków.
Coś dla młodych, tak? Dla małych. Dobra.
Jeden taki dla starszych kotów.
Okej, niech jest.
I drugie takie same tylko z tuńczykiem.
Super. Dobra, suchy temat mamy, to jeszcze coś. Ten, weź to, ze 4 puszki weźmiemy. Możesz pomiksować. No i co?
Cztery różne.
Idziemy do kasy, nie? No i tak, 191 butelek wytaszczonych z lasu, z krzaczorów, z rowów, tak, brudnych. Zostało zamienione na Trzy takie torby suchej karmy dla kociaków na 4 puszki. I dopłaciliśmy do tego interesu. Ile żeśmy to dopłacili? Gdzie to pisz?
Złote 43.
Złoty 43, tak, jest dopłacone. No, 96 zł, 96 zł i 93 grosze całe zakupy. Więc co, jedziemy do schroniska. Może uda się jakieś kociaki zobaczyć. No i co, my już na miejscu z Nadią. Gdzieś tam jakiś psiak szczeka. Kociaków nie widać. Bierzemy towar, zanosimy w wyznaczone miejsce. Myślę, że mi się no, telefon nie wyleci z tego statywu. Jakoś to reanimowałem. No, taka sytuacja. Dla nas to już znajome miejsce. No nie? No, darowizny zostawiać tutaj. To zostawiamy naszą darowiznę. Jakiś piesek, dziękuję. Fajnie. Kręci sobie coś. No i tak, misja zakończona powodzeniem. Jestem zadowolony. Patrzcie, 191 butelek, tak mówiłem, z lasów, z rowów, tak, totalnych śmieci zostało zamienionych na karmę. Karma tutaj zawieziona. No jest gorąco, pewno psiaki, kociaki pochowane, także nie <laughs> będziemy tutaj przeszkadzać. My z Nadią naprawdę jesteśmy, no co, zadowoleni.
No.
Super, fajnie, że czekałaś. Ja się bardzo cieszę. Taki odcinek. Tak więc pozdrawiamy serdecznie ze schroniska. I co? Hejka, siemka, do zaś!